Cześć, witam wszystkich na kolejnym vlogu. O, nawet pani pomachała. No co, trochę w innej scenerii niż zwykle, ale tutaj jestem w Tykocinie. Teraz gruba impreza, szturm zamku w Tykocinie. Na sam szturm zamku nie udało mi się trafić, bo mieliśmy akurat treningi z Markiem Zbrugiem, o których będzie ten vlog, ale jak najbardziej pokażę Wam parę rzeczy, na które udało mi się tutaj przyjechać, nie? Ogólnie w Tykocinie mamy swój klub MMA Klub Tykocin, bardzo prężnie się rozwija. Trenują dzieciaki, trenuje młodzież, trenują dorośli, więc jak najbardziej zapraszam tutaj też na zajęcia. I zobaczcie, jak to wszystko wygląda oraz tutaj panią, która pomachała i jeszcze relację z seminarium z Markiem. A ty, drogi widzu, w międzyczasie oglądając tą walkę, zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę. Wtedy ilość oglądających wystrzeli jak ten strzał z armaty. Będzie nas coraz więcej, materiał będzie oglądało więcej ludzi, a ja będę dla was więcej nagrywał. Z bieżących klubowych spraw to dobiegły końca przygotowania Wojtasa do Mistrzostw Europy MMA. Ten vlog poświęcę również części sponsorów, dzięki którym jego wyjazd na tą imprezę jest możliwy. Ogólnie przygotowania minęły bardzo dobrze. Wojtas jest w sztosie. Trenowaliśmy teraz bardzo dużo walki przy siatce, bardzo dużo walki w klinczu, co na pewno będzie występowało na tym turnieju w jego walkach. Moim zdaniem jest bardzo dobrze przygotowany. Bądźcie dobrej myśli, ja jestem, bo naprawdę może zamieszać na tym turnieju. Jednym z jego sponsorów jest All Stars Yacht, czyli firma zajmująca się wynajmem luksusowych jachtów. Swoją siedzibę ma w porcie pod hotelem Tajty w Wilkasach. Powołując się na Wojtasa, otrzymacie 10% rabatu na wynajem. A teraz część o wizycie Marka Zbróga. Słuchajcie, dziękuję wszystkim za to, że przyszliście. Nasze pierwsze seminarium w tym roku. Teraz to wypadło na Marka Zbróga, który u nas jest chyba czwarty czy piąty raz jest.
Nie no, czwarty, nie przesadzam.
Czwarty? Czwarty, tak, czwarty raz. Każde seminarium z trenerem Zbrugiem to duża dawka wiedzy, duża merytoryka.
I oprócz tego bardzo duże doświadczenie w prowadzeniu takich zajęć w różnych klubach. Po szybkiej rozgrzewce przeszliśmy do technik w gi. Zaczęliśmy od przypomnienia przejścia over-under, które tym razem wykańczaliśmy kontrolą ciężkich bioder. Biozdrowy również pomaga przy okazji startu Wojtasa na Mistrzostwach Europy. Jest to sklep z suplementami diety przy ulicy Choroszczańskiej. Czyste suplementy, zawsze dobry skład.
Była na to, co ostatnio robiliśmy. Przejdźcie, słuchajcie, z mojej prawej strony. Lewa ręka jest na, tylko zobaczcie, mięśnie przywodziciela.
Dobrze, chodźcie.
Dobra, chodźcie, sprawdźcie jedną techniczkę od trenera Marka.
Robimy sobie technikę, kiedy po leg dragu będzie nasz przeciwnik starał się odzyskać pozycję. Słuchajcie, bardzo fajna rzecz, kiedy tutaj popracujemy sobie biodrami. Kiedy będę przychodził, słuchajcie, do leg draga. Często jest taka sytuacja, że przeciwnik dobrze pracuje gardą, jest dosyć gibki, elastyczny i będzie sobie pracował, słuchajcie, biodrami. Przytrzymujemy drugą nogę, zmieniając nogawkę, kontrolujemy biodra przeciwnika. Robimy sobie miejsce po to, żeby wjechać sobie drugim biodrem. Kiedy mamy tutaj dobrą kontrolę, możemy starać się, słuchajcie, przechodzić do siadu na dwa sposoby. Kiedy nie mamy zbytnio czasu, będziemy sobie robić ramę, odsuwać przeciwnika, robi się wtedy miejsce, żeby przejść sobie do siadu. Drugim sposobem przejścia do siadu będzie sytuacja, kiedy będziemy szli sobie ponownie do leg draga, kontrolując biodra, wjeżdżając, wybieramy, słuchajcie, kontrolując oczywiście też tutaj pas z tyłu, rękę przeciwnika, będziemy pracować sobie tutaj nad presją. Podchodząc, robi się miejsce, kiedy możemy sobie wjechać do dosiadu i mamy kolejne punkty. Dziękuję bardzo.
Po części w gi zawodnicy z Czarnej Białostockiej z naszej filii MMA Club Team otrzymali swoje pierwsze belki na białych pasach. Gratulacje.
To trzeba też chociaż raz wystartować na zawodach brazylijskiego jiu-jitsu, żeby poczuć, co to jest ta walka, co to są palące płuca, co to są później, kurczę, co to jest to zmęczenie w waleczce, nie? Dlatego dla Was tutaj bardzo miło, że jesteście, bardzo miło, że trenujecie, też, że przyjeżdżacie do Białegostoku do nas.
Następnie przeszliśmy do części nogi, gdzie również przejścia gard wykańczaliśmy kontrolą ciężkich bioder.
Kacperek, tutaj nasz trener z boksu. Jak oceniasz seminarkę? Nauczyłeś się czegoś, czy jeszcze za trudne?
Jeszcze za trudne, ale uczymy się na przyszłość.
Dobrze. Lecicie. Przed debiutem w MMA. Jak Wojtas oceniasz jego szanse?
Będzie rozjazd, będzie rozjazd.
Co będzie? A kto będzie rozjechany?
Przeciwnicy.
Przeciwnicy Bartka?
Wszyscy zapaśnicy groźni.
Obiecujesz?
Obiecuję.
Bartek obiecał, a ja przedstawiam kolejną firmę, dzięki której wyjazd Wojtasa na Mistrzostwa Europy jest możliwy, czyli Limited. Kamil Kozub od 17 lat sprowadzają samochody z USA i z Kanady, a w szczególności są to multivany. Specjalizują się w Chryslerach oraz innych samochodach z USA, nawet takich sportówkach.
Bardzo dobrze, polecam.
Marku, a jak poziom techniczny w klubie u nas?
Słuchajcie, jak co roku naprawdę jestem, nie powiem, że jestem mile zaskoczony, bo wiem, jaką wykonujesz, Łukasz, pracę. Naprawdę Duży poziom, duże wyszkolenie techniczne, także myślę, że bardzo przyda się tutaj wszystkim po walkach, jak i na treningach, na zawodach, także naprawdę dzisiaj uważam, że poziom jest bardzo wysoki, uczniowie przyswajają wszystko, także bardzo miło po raz kolejny.
Dzięki. Ostatnią firmę, którą przedstawię, która pomogła dla Wojtasa w wyjeździe na Mistrzostwa Europy, jest Solarium Hawana na Sienkiewicza. Wejście w dół schodkami. Jest tam wszystko, co jest potrzebne, żeby się opalić przed sezonem, czy nawet na sezon, kiedy tylko sobie zechcesz. Dzięki za oglądanie, ja szybko kończę, bo trochę zimno. Na razie, do zobaczenia na macie. Cześć.